Witajcie. Temat naszego dzisiejszego wideo dotyczy zwierzaków. Obecnie chyba nikogo nie zaskoczymy już rankingiem najbogatszych ludzi świata. Bill Gates, Jeff Bezos, Mark Zuckerberg i inni szczęśliwcy, którzy znajdują się w pierwszej dziesiątce bogaczy tego świata, są oczywiście bardzo fajni, ale wciąż dość rozpoznawalni. A co z bogatymi zwierzętami? Te zwierzaki milionerzy same odziedziczyły lub zbiły fortunę. Tak, niektórzy z naszych mniejszych braci, kotów, psów, a nawet kurczaków, mogą pochwalić się tak imponującym bogactwem, że każdy będzie im zazdrościł. Chcecie im się przyjrzeć? Zaczynamy! jedenaście. Maltańczyk Mia. Księgowa Rose Ann Bolsani nazywa swojego psa Maltańczyka o imieniu Mia córką i prosi o traktowanie jej jak człowieka. Mia ma swój własny pokój z szafą, w której mieści się ponad tysiąc strojów i różnego rodzaju biżuterii. Właścicielka karmi ją łyżeczką przy wspólnym stole i zabiera ze sobą nawet w najdalsze podróże. W dwa tysiące piętnastym roku Bolsani ogłosiła, że pies odziedziczy jeden z jej domów, rezydencję na Florydzie, która stanie się prezentem na trzecie urodziny szczeniaka. Ma także zostać uwzględniona w dziedziczeniu na równi z człowieczymi synami kobiety. Nawiasem mówiąc, ci nie są przeciwni nowemu członkowi rodziny i w pełni popierają decyzję matki o włączeniu pieska do testamentu. Jak powiedziała sama Rose Ann Bolsani, rozmawiałam z synami o udziałach Mii w spadku i bez problemu doszliśmy do porozumienia. dziesięć. Bulteriery Juice, Minter i Callum. Inny miłośnik zwierząt, projektant Alexander McQueen, który popełnił samobójstwo w dwa tysiące dziesiątym roku, zostawił swoim bulterierom Juice, Minter i Callum ponad sześćdziesiąt tysięcy dolarów. Pieniądze miały zapewnić psom dobre życie do końca ich dni. W liście pożegnalnym projektant poprosił rodzinę i przyjaciół o zorganizowanie psom godnej opieki. McQueen zostawił jeszcze po sto dwadzieścia cztery tysiące dolarów na cele charytatywne, schronisko dla zwierząt Battersea Dogs and Cats Home oraz Centrum Buddyjskie w Londynie. dziewięć. Żółw Silverstone. Christina Foyle, właścicielka dużego wydawnictwa, przekazała swoje dwa miliony dolarów żółwiowi o imieniu Silverstone. Teraz żółwiem opiekuje się Anthony Siliff i jego żona. Sami nie zostali wymienieni w testamencie, więc ich sytuacja finansowa zależy całkowicie od majątku żółwia. Z tym raczej nie powinno być problemów. Silverstone ma dopiero pięćdziesiąt lat, a takie żółwie żyją około dwustu.
osiem. Maltańczyk Trouble. Była menedżerka sieci hoteli, w tym Helmsley Palace Hotel, New York Helmsley Hotel, Park Lane Hotel i żona Harry'ego Helmsleya Leona, zszokowała opinię publiczną. Za jej oburzające wybryki i skandaliczne zachowanie nazywano ją królową zła. O bizneswoman mówiono nawet po tym, gdy zmarła w dwa tysiące siódmym roku. Zgodnie z jej ostatnią wolą dwanaście milionów dolarów majątku trafiło do ukochanego pieska, Maltańczyka o imieniu Trouble. W tym samym czasie dwoje wnuków dostało dziesięć milionów dolarów, a pozostała dwójka nie otrzymała zupełnie nic. Na wniosek pokrzywdzonych krewnych sąd zdecydował o obniżeniu kwoty spadku dla zwierzęcia do dwóch milionów dolarów. Ta kwota wystarczyła, by Trouble wciąż był szczęśliwym psem. Rocznie wydawano około stu tysięcy dolarów na jego weterynarza i opiekuna osobistego, osiem tysięcy dolarów na regularne zabiegi pielęgnacyjne i przeszło tysiąc dolarów na karmę dla psów. Piesek zmarł w dwa tysiące dziesiątym roku i zgodnie z testamentem swojej właścicielki został pochowany w grobie rodziny Helmsleyów. siedem. Chihuahua Conchita, April Maria i Yorkshire Terrier Lucia. Psy Gail Posner, córki biznesmena Victora Posnera, Chihuahua Conchita i jej siostra April Maria oraz Yorkshire Terrier Lucia cieszyły się wszystkimi dobrodziejstwami cywilizacji za życia swojej właścicielki. Jeździły z nią na zakupy i zabiegi spa własnym, złotym Cadillaciem, nosiły diamentowe obroże od Tiffany'ego i spały w kaszmirowych sweterkach, oglądając wcześniej hiszpańskie seriale telewizyjne. Gail upewniła się, że po jej odejściu zwierzęta nadal będą miały wszystko, co najlepsze. Kobieta przekazała im więc swoją rezydencję w Miami wartą osiem milionów trzysta tysięcy dolarów i trzy miliony dolarów w spadku. Ponadto zapewniła im opiekę. Ochroniarze, kamerdyner i gospodynie otrzymali łącznie dwadzieścia siedem milionów dolarów oraz prawo do mieszkania w rezydencji bez płacenia czynszu. Wszystko to oczywiście pod warunkiem, że zajmą się psami. Ten stan rzeczy nie odpowiadał synowi Gail Posner, reżyserowi Brettowi Carrowi. Zakwestionował on wolę matki, twierdząc, że to obsługa zmusiła ją do oddania majątku zwierzętom. sześć. Golden Retriever Pontiac. dziewięćdziesięcioośmioletnia Betty White, ulubienica Ameryki i zdobywczyni sześciu nagród Emmy, znana jest nie tylko z ról w Złotkach i Rozpalić Cleveland, ale także z zamiłowania do przyrody i zwierząt. Moje życie to w połowie show biznes, a w połowie zwierzęta. To dwie rzeczy, które kocham najbardziej, przyznała aktorka. Być może dlatego Betty postanowiła zapisać swojemu Golden Retrieverowi Pontiacowi w testamencie pięć milionów dolarów.
pięć. Scott's Dumpy Gigoo. W dwutysięcznym roku wydawca Miles Blackwell i jego żona Briony sprzedali swoje udziały w rodzinnej firmie Blackwell Publishers i przenieśli się do Oxfordshire, aby hodować owce Manx Loaghtan i rzadkie kury Scott's Dumpy. Rok później para niespodziewanie zmarła. Briony odeszła w wieku czterdziestu sześciu lat z powodu rzadkiej choroby, a Miles trzy tygodnie później w wyniku wylewu. Bezdzietna para przekazała większość swojego majątku, około pięćdziesięciu milionów funtów, na cele charytatywne. Troskliwi właściciele nie zapomnieli o swoim ulubionym kurczaku Gigu. Zgodnie z ich wolą ptak otrzymał pełne wyżywienie i utrzymanie, a dodatkowo jeszcze piętnaście milionów dolarów. cztery. Golden Retrievery Luke i Leila, Cocker Spaniel Sadie i Springer Spaniel Sunny oraz Loren. Prezenterka telewizyjna, potentat medialny, kobieta biznesu, filantropka i jedna z najbardziej wpływowych kobiet na świecie, Oprah Winfrey. Z godną podziwu wytrwałością dba nie tylko o innych. Założyła Oprah Winfrey Leadership Academy for Girls w R P A, aby pomóc tamtejszym dziewczętom. Mowa o kraju, w którym tylko czternaście procent ludności ma wykształcenie średnie. Prezenterka nie zapomina też o swoich ulubionych psach. W sumie jest ich pięć. To Golden Retrievery Luke i Leila, Cocker Spaniel Sadie, Springer Spaniel Sunny oraz Loren. W dwa tysiące ósmym roku okazało się, że aby zapewnić psom jak najlepsze życie po jej odejściu, Oprah zapisała im w spadku trzydzieści milionów dolarów. trzy. Szympans Kalu. Trzecią pozycję na liście najbogatszych zwierząt zajmuje szympans Kalu. Brytyjska arystokratka Patricia O'Neill uczyniła swoją ukochaną małpę bogatszą o pięćdziesiąt trzy miliony funtów, około osiemdziesiąt osiem milionów dolarów. Oprócz pieniędzy Kalu odziedziczył cały majątek właścicielki znajdujący się w Kapsztadzie w R P A. Szympans Kalu to prawdziwy kopciuszek. Kiedyś Patricia O'Neill znalazła go pobitego i przywiązanego do drzewa w Kongo. Od tego czasu stali się bliskimi przyjaciółmi. dwa. Kot birmański Choupette. Po śmierci Karla Lagerfelda w dwa tysiące dziewiętnastym roku pojawiły się plotki, że birmański ulubieniec projektanta mody, kot Choupette, odziedziczył dwieście milionów dolarów, czyli znaczną część majątku projektanta. Zgodnie z francuskim prawem zwierzę nie może stać się bezpośrednim spadkobiercą, więc nie do końca jest jasne, czy Choupette faktycznie dostał coś po śmierci właściciela. Wiemy na pewno, że kot nadal prowadzi luksusowe życie i dzieli się nim na Instagramie, który nawiasem mówiąc obserwuje pięćdziesiąt tysięcy osób. Na szczęście tantiemy za udział w kampaniach reklamowych Opla Corsy i Shu Uemury powinny wystarczyć zwierzęciu na długi czas. Choupette mieszka teraz w Paryżu ze swoją nianią i, jak mówi była gospodyni Lagerfelda, François Cachot, zwierzę jest w dobrej formie, otoczone miłością.
jeden. Owczarek niemiecki Günther czwarty. Owczarek niemiecki Günther czwarty to prawdopodobnie najbogatszy pies świata. Mieszka na rodzinnym osiedlu w Niemczech, kibicuje własnemu klubowi piłkarskiemu Pontedera, na aukcjach kupuje swój ulubiony przysmak, rzadkie białe trufle. Wakacje spędza w swoich włoskich willach lub na Bahamach. Günther zaczyna dzień od kąpieli w niezwykłym basenie, a następnie po obfitym śniadaniu udaje się limuzyną do fryzjera. Po powrocie zajada się doskonałymi stekami, kawiorem i truflami, starannie przygotowanymi przez jego osobistego szefa kuchni. Jak przystało na dobrego psa z bogatym rodowodem, Günther czwarty odziedziczył majątek po swoim ojcu, owczarku niemieckim Güntherze trzecim, a on z kolei po swojej kochającej właścicielce, hrabinie Carlotcie Liebenstein. Cała fortuna Günthera czwartego, szacowana obecnie na około czterysta milionów dolarów, znajduje się w funduszu powierniczym zarządzanym przez Günther Corporation, którego pies jest dyrektorem generalnym. Trzeba tu zauważyć, że opiekunowie psa nie tylko nie zmarnowali pieniędzy, ale nawet zdołali powiększyć majątek. To wszystko na dziś. Jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie polubić tego wideo i zasubskrybować naszego kanału. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia wkrótce.